Tylko pomyślcie, ile potencjalnych przyjaźni czy potencjalnych związków rozpadło się już na starcie z powodu niezręcznej ciszy. Niezręczna cisza potrafi być tak niezręczna, że czasem już prędzej zerwiecie kontakt z danym człowiekiem na całe życie, niż będziecie chcieli ryzykować kolejną, chociażby minutą milczenia w jego obecności. Dlatego zawsze warto mieć asa w rękawie. Asa w postaci wysokiej jakości ciekawostek, które dzisiaj w ilości sztuk dziesięć usłyszycie na Planecie Faktów. Zapraszam Was na kolejny, trzeci już odcinek serii dziesięciu genialnych ciekawostek, którymi przerwiecie nawet najbardziej niezręczną ciszę. Linki do poprzednich części znajdziecie w opisie. Numer dziesięć. Singapur to unikat na skalę światową. To prawdopodobnie jedyny kraj, który uzyskał niepodległość wbrew swojej woli. Innymi słowy, nie dlatego, że chciał, a dlatego, że to parlament Malezji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku jednogłośnie zagłosował za wydaleniem Singapuru. To tak jakby polski rząd pewnego dnia zadecydował, że Śląsk, niestety, ale nie należy już do Polski. Numer dziewięć. Zęby to jedyna część ludzkiego ciała, która nie potrafi goić się sama. A przez gojenie mowa tu o odrastaniu, jak na przykład paznokcie, zrastaniu, jak na przykład złamane kości, lub zastępowaniu tkanką bliznowatą, jak na przykład skóra. Zęby niestety potrafią się tylko psuć i gnić od zarazków wiecznie obecnych w naszych ustach. Numer osiem. Płatki kukurydziane nie zostały wynalezione, aby zapewnić nam szybkie i zdrowe śniadanie. Stworzono je po to, aby powstrzymać ludzi od dotykania się. Poniekąd. Stojący za nimi John Kellogg był bowiem bardzo religijny i potępiał wspomnianą czynność do absurdalnego stopnia. Jedną z proponowanych przez niego metod była właśnie prosta, wręcz mdła dieta, do której płatki kukurydziane jak najbardziej się zaliczały. Numer siedem. drugiego listopada dwutysięcznego roku to data szczególna. Do tego dnia, prawdopodobnie ostatni raz w historii, wszyscy żyjący ludzie przebywali wspólnie razem na Ziemi. To właśnie tego dnia na Międzynarodową Stację Kosmiczną dotarli pierwsi astronauci, którzy nieprzerwanie do dzisiaj, a to już ponad dwadzieścia lat, zmieniają się z innymi i nigdy nie pozostawiają stacji pustej. Numer sześć. Prawdopodobieństwo wyrzucenia orła albo reszki podczas rzutu monetą wcale nie wynosi pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Z powodu różnic w tłoczeniu, odlewaniu czy grawerowaniu, awers monety ma zwykle nieco inną masę niż jej rewers. Dajmy na to ćwierć dolarówkę, w przypadku której szansa na wypadnięcie tak zwanej głowy to aż pięćdziesiąt sześć procent, a ogona zaledwie czterdzieści cztery procent. Swoją drogą, czy wiedzieliście, że rząd amerykański wypuścił w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku nową ćwierć dolarówkę z wizerunkiem nietoperza? To się nazywa ironia losu, co? Numer pięć. Levi Strauss, Założyciel pierwszej firmy produkującej dżinsy sam nawet ich nie nosił, gdyż nie pozwalała mu na to jego godność. Levi był bowiem arystokratą, a jak nosiła się arystokracja, każdy wie. Dżinsy natomiast tworzono początkowo wyłącznie dla klasy robotniczej, więc nawet jeśli były tańsze, cieplejsze i wygodniejsze, wysoko postawionym ludziom wstyd było je zakładać. To trochę jak dzisiaj kierownictwo chińskiego Xiaomi, które na co dzień posługuje się telefonami Apple, gdyż uważa, że ich własne telefony skierowane są dla przegrywów. Numer cztery. Trójstyk włosko-austriacko-słoweński, innymi słowy punkt, w którym stykają się granice tych trzech państw, to jedyny taki w Europie, w którym zacierają się trzy najważniejsze grupy języków indoeuropejskich. Grupa romańska, czyli Włochy, germańska, czyli Austria oraz słowiańska, czyli Słowenia. Numer trzy. Oreo wcale nie było pierwsze. Oreo to w zasadzie podróbka innej marki o nazwie Hydrox, która zadebiutowała w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Oreo powstało niecałe cztery lata później i niestety z biegiem czasu tak przebiło Hydrox popularnością, że ludzie nawet zaczęli oskarżać Hydrox o kopiowanie Oreo. Swoją drogą polecam fanpage Hydrox Cookies na Facebooku. Co chwilę jakieś aluzje do Oreo, hashtag Oreo to podróba, czy dziękowanie kanałom na YouTubie za wyjawienie prawdy o Oreo. A ten komentarz to złoto. Oreo to dosłownie ten typ, co powtórzył twój żart tylko głośniej i zgarnął całą popularność. Numer dwa. Dobry wieczór, moi drodzy Amerykanie. Los zdecydował, że ludzie, którzy polecieli na Księżyc w pokojowej misji badawczej, pozostaną na Księżycu, by spocząć tam w pokoju. Właśnie tak miało brzmieć przemówienie prezydenta Richarda Nixona na wypadek niepowodzenia misji lądowania na Księżycu Apollo jedenaście w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Przemówienie, którego na szczęście nie musiał wygłaszać, jednak sam fakt, że jego treść powstała, przyprawia o gęsią skórkę. Jednak takie ubezpieczanie się przez speców od marketingu nie jest niczym nowym ani dziwnym. Dajmy na to wpadkę, którą kilka lat temu zaliczył oficjalny sponsor reprezentacji Polski Blachotrapez, który na swoim Facebooku opublikował nieumyślnie post Polacy nic się nie stało. Post, który sugerował, że Polacy przegrali z Meksykiem, podczas gdy tak naprawdę do meczu pozostało jeszcze kilka godzin. Numer jeden. Najpopularniejsza żaba na świecie, Kermit z The Muppet Show, niby nie był wzorowany na żadnej konkretnej żabie, a mimo to w dwa tysiące piętnastym roku naukowcy naprawdę odkryli w kostarykańskiej dżungli jego prawdziwą wersję. Żaba należy do rodziny szklenicowatych i to, czym się wyróżnia, to półprzezroczystym podbrzuszem oraz, co w tym przypadku najważniejsze, wybałuszonymi białymi oczami, zupełnie jak u Kermita. Okej, i tym odkrytym jak stopa spod kołdry, ale tylko jedna, żeby nie ryzykować akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie z tej serii, linki w opisie. Wpadnijcie jeszcze na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami, jak również na stronę kupowałbym kropka p l, na której znajdziecie najfajniejsze rzeczy w internecie. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!